Czy uważasz, że kupowanie tego samochodu, gdy jego cena znacząco spadła, jest niemęskie? Zupełnie nie. Sedan piątej generacji nadal jest w stanie wzmocnić ducha, dzięki ekscytującym cenom części zamiennych i konserwacji. Ponadto samochód, niegdyś uważany za standard niezawodności, z biegiem lat nabawił się chorób związanych z wiekiem. Dzięki obfitości silników benzynowych i wysokoprężnych klasa S doczekała się wielu modyfikacji. Wszystkie z automatyczną, pięć a później siedembiegową, napędem na tylne lub wszystkie koła oraz standardowym lub rozszerzonym nadwoziem. Silniki diesla są oczywiście trwałe. Istnieje jednak obawa, że poprzednim właścicielom udało się wypić swoje zasoby. Otrzymasz znaczny przebieg, który należy sprawdzić. sześć lub osiem drogich wtryskiwaczy, pompę wtryskową i turbosprężarkę na koniec swojej kariery. Występują również wycieki oleju. A po dwieście kilometrów poczekaj, aż łańcuch rozrządu się rozciągnie. Dlatego będziemy polecać wersję benzynową. Powiedzmy, że S trzysta pięćdziesiąt z trzy i pięć dziesiątych litrowym silnikiem V sześć. Eksperci nazywają najbardziej wydajne i niezawodne bezpośrednie wersje C G I jednostek V sześć z serii M dwieście siedemdziesiąt sześć, które pojawiły się po zmianie stylizacji w dwa tysiące dziesiątym roku. Większe i groźniejsze silniki są trudniejsze i jeszcze droższe w utrzymaniu, poza tym nie mają wzorowej niezawodności i pewnie już zniszczyły skrzynię biegów. Swoją drogą więcej skarg jest na późniejszą siedembiegową skrzynię biegów, która ma problemy z modułem. Ponadto awaria bloku zaworów hydraulicznych i przemiennika momentu obrotowego. Kotara. Nie myśl od razu, że W dwieście dwadzieścia jeden to zły samochód. Swoim statusem, wyposażeniem i przyjemnością z jazdy odpokutuje za wszelkie możliwe problemy techniczne. Tyle, że rozwiązywanie problemów będzie bardzo kosztowne. Żywotność zawieszenia pneumatycznego, była taka opcja, wynosi co najmniej pięć lat. Ale koszt jego przywrócenia jest wysoki, a stojaki często latają parami. Liczyć. Żywotność klocków hamulcowych zwykle nie przekracza dwudziestu tysięcy kilometrów. Samochód jest ciężki. Z tego samego powodu problemy z wałami kardana mogą pojawić się już przy drugim stu tysiącu przebiegu. Wały jednak nadają się do naprawy. A sama skrzynia biegów jest w pełni sprawna, nie ma z nią żadnych problemów przez bardzo długi czas. E? Jesteśmy jednak pewni, że jeśli wybierzesz odpowiedni samochód z pełną diagnostyką w serwisie oficjalnego dealera, w przeciwnym razie po prostu tego nie polecamy. Jedyne, co będzie Cię irytować, to problemy z instalacją elektryczną. Klasa S jest mistrzem pod względem wyposażenia, na przykład wyświetlacz deski rozdzielczej może nie działać. Denerwują mnie błędy w układzie A B S, w działaniu nawigacji, zmieniarki ciąg dalszy.
E. Lubią robić psikusy z pneumatycznymi fotelami, elektrycznie sterowaną klapą bagażnika i klapą. Nawet system klimatyczny. Nie będziemy więc podawać uniwersalnych przepisów na znane choroby. I nie bój się dodatkowej weryfikacji prawnej. Ponadto unikaj oczywiście tanich kopii, lub od razu przygotuj tysiące dolarów na naprawy. Należy pamiętać, że amerykańskie sedany często brały udział w wypadkach. A przed zakupem Mercedesa-Benz klasy S W dwieście dwadzieścia jeden zdecydowanie musisz znaleźć profesjonalny serwis. Znalezienie źródeł awarii może być bardzo trudnym zadaniem, z którym nawet urzędnicy nie zawsze radzą sobie za pierwszym razem. Min. Nie ma wielu problemów. Z czasem jednostka sterująca silnika ulega awarii w silnikach benzynowych i silnikach wysokoprężnych drugiej jeden. W tych ostatnich jest to wada konstrukcyjna. Pojawia się prawie zawsze, natomiast w benzynowych przyczyną jest wysoka temperatura i stopniowa utrata szczelności. Silniki diesla nie różnią się cechami operacyjnymi, ale ich wspólną dolegliwością jest śmierć turbiny na trzysta tysięcy kilometrów i kaprysy paliwa. Turta. O starej automatycznej skrzyni biegów serii siedemset dwudziestej drugiej sześć nie można powiedzieć, że jest bezawaryjna. Jeśli wymieniasz olej co trzydzieści kilometrów i używasz go ostrożnie, jego żywotność jest nadal znaczna. Jednak samochody bez remontu automatycznej skrzyni biegów z przebiegiem przekraczającym dwieście tysięcy kilometrów są rzadkością. Z siedembiegową skrzynią biegów siedemset dwudziestego drugiego dziewięć sedan miał jeszcze mniej szczęścia. Zła konstrukcja, stale przegrzany korpus zaworu, zanieczyszczenie oleju, niska żywotność sprzęgieł. Żywotność zawieszenia pneumatycznego wynosi sto tysięcy kilometrów. Sprężarka Airmatic często doprowadza nas do tego punktu. Nieco później zawory pneumatyczne męczą się, a sedan leży na kole lub całej osi. Regały z elementem pneumatycznym dostarczane są w zakresie od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów. Ale ogólnie rzecz biorąc nie można oczekiwać zdrady od zawieszenia. Jest zunifikowany z wersjami pancernymi, więc margines bezpieczeństwa jest imponujący. Malowany w pięciu punktach. Ślady korozji można znaleźć jedynie w miejscach występowania odprysków, w otworach drzwiowych, na masce oraz na krawędziach błotników. Biksenon często przyciemnia reflektory. Na ukraińskich drogach łamią się zapięcia szafek i butów. Aluminiowe zawiasy maski mogą korodować na złączach. Warto je obserwować. Moga. Nie ma żadnych systemowych problemów z elektryką. Jednak w dłuższej perspektywie zaczynają pojawiać się różnego rodzaju niesystematyczne małe rzeczy. Usterki A B S, awarie samozamykaczy drzwi i szyb, zawieszanie się multimediów, klimatyzacji czujników. Okablowanie nie wytrzymuje długotrwałego użytkowania.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.